Tego typu filmy są zawsze najtrudniejsze do wyprodukowania, ponieważ choć mam dużo w głowie i chcę Wam tak dużo powiedzieć, to szargają mną skrajne emocje. <laughs> Witajcie na moim kanale! Dzisiaj mam dla Was bardzo emocjonujący film. Dlaczego? Tak jak sama nazwa wskazuje gdzieś tutaj, jest to moja kolejna współpraca z marką Wibo, która powstawała przez cały miniony rok. Tak. Jest to paletka oraz sześć cieni w kremie. Jest to cała kolekcja. Jestem tak podekscytowana, że mam nawet gęsią skórę na rękach i głos mi się trzęsie, nie wiem, co mam powiedzieć, ponieważ naprawdę ciężko pracowałam nad tym wszystkim i sama nie wiem, od czego mam zacząć. W tym filmie chcę Wam przede wszystkim zaprezentować tą kolekcję. Chcę Wam opowiedzieć, dlaczego tak, dlaczego takie kolory, dlaczego zdecydowałam się po raz kolejny na współpracę z marką Wibo. Zaraz po dwóch miesiącach od wypuszczenia paletki marka Wibo znowu do mnie zadzwoniła. Zapytała się, czy możemy się spotkać. No i zaproponowali mi, bym stworzyła kolejną kolekcję, tym razem sama, tylko sama, tylko ja. <laughs> Więc od razu miałam w głowie to, co chciałam zrobić, ponieważ przy pierwszej współpracy miałam odrobinę ograniczeń, jeśli chodzi o ilość kolorów, które mogę mieć. Zrezygnowałam z dwóch kolorów, żeby zrobić rozświetlacz, który wiem, że tak strasznie kochacie i w ogóle dziękuję Wam za ten cały support, za to wsparcie, które od Was dostaję, bo dzięki Wam tak naprawdę spełniają się moje marzenia. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować kolekcję, nad którą pracowałam miniony rok. Dlaczego zdecydowałam się na takie kolory? Pozwólcie, że wszystko Wam opowiem po krótkiej prezentacji wszystkich kolorów, tego, co dla Was przygotowałam tym razem.
No one ever sees me, sees me, I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me, I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me, I'm losing every battle. Can somebody save me, save me, I'm losing every battle.
No one ever sees me, sees me, I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me, I'm losing every battle. No one ever sees me, sees me, I'm losing every battle. Can somebody save me, save me, I'm losing every battle. Can somebody save me, save me, I'm losing every battle. I'm losing every battle.
Kochani, cała kolekcja ma mega wydźwięk dla mnie lat dziewięćdziesiątych. Jak wiecie, jest wielki comeback, jeśli chodzi o lata dziewięćdziesiąte. Kolarki, neony, tak, to był jakiś taki mój, e, może nie kolarki, ale neony, były to gdzieś tam po części siedziały we mnie już od bardzo długiego czasu, by zrobić e, właśnie mocno napigmentowane cienie. Jest to formuła, która e, została bardzo mocno opracowana przeze mnie. Formuła, której jeszcze nie ma marka Wibo, a myślę, że i Wam się spodoba. Paleta łączy w sobie nie tylko neony, ale również łączy w sobie neutralne cienie. Charakter palety, kolory, które zostały tutaj, e, że tak powiem, użyte na okładce. Dlaczego ja jestem na okładce? Ponieważ ja jestem e, dumna z tego, co robię. Jak wiecie, część mojej pracy to nie tylko bycie makijażystą, ale również pracuję mocno w internecie, pracuję na swojej twarzy, na swoim wizerunku, więc dla mnie e, był to taka, była to taka myśl numer jeden, że chciałabym, by ta okładka odzwierciedlała to, co robię, czyli pokazywanie się Wam w różnych odsłonach. To, to był taki mój pierwszy punkt w głowie, że wiedziałam, że chciałabym, żebym była ja, ale nie chciałam być tylko taka po prostu. Dlatego okładka jest trójwymiarowa i dlatego ja się zmieniam z tego neutralnego w makijażu właśnie w tą ferię barw. I tutaj w tym miejscu chcę podziękować cudownej fotografce Joannie Lipce za to, że zrobiła mi te zdjęcia, przygotowała razem ze mną sesję zdjęciową, która no, jest tutaj też po części jej dziełem, ponieważ te zdjęcia są naprawdę fenomenalne, bardzo fajnie wyszły. Ja mam zawsze problem, żeby pozować przed kimś na zdjęciach, wydaje mi się, że wyglądam po prostu sztywno zawsze na tych zdjęciach, jak sama sobie pozuję w swoim własnym studiu, to nie mam takiego problemu, natomiast zawsze, kiedy pozuję przed kimś, mam spinę. Nie wiem czemu, być może to wynika z tego, że zawsze robię sama sobie te zdjęcia i tym razem nie chciałam robić ich sama, chciałam właśnie oddać się w ręce fotografa i wybrałam właśnie Asię. Asia mi pomogła, dziękuję Ci, Asiu, za to, że byłaś częścią tego projektu, dziękuję Ci naprawdę bardzo serdecznie. Jeśli chodzi o okładkę, co było inspiracją? Super mi się zawsze podobały palety Smashbox Cover Shot, które wybuchają. I jakby po części gdzieś tam była to inspiracja do tego, by właśnie ten wybuch pojawił się, ale na mojej twarzy w różnej wersji kolorystycznej. E, dlatego e, to była taka moja inspiracja, jeśli chodzi o stworzenie tej okładki. Dodatkowo e, chciałam, by ten makijaż właśnie zmieniał się z tego neutralnego makijażu właśnie w ten makijaż mega artystyczny, kolorowy. To są takie moje dwie twarze, z którymi ja tak naprawdę się utożsamiam. Utożsamiam się i z make-upem neutralnym, jak również utożsamiam się bardzo mocno, wiecie, że z kolorami e, i z makijażem artystycznym. E, bardzo się cieszę, że mogłam stworzyć właśnie taką paletkę. W paletce znajdziecie większość cieni matowych. E, są tutaj cienie matowe, jest ich przewaga, jeśli chodzi o neutralne. Dlaczego? Już Wam tłumaczę, ponieważ ja pracując jako makijażysta, dla tych, co jeszcze nie widzieli tego filmu, on jest na moim kanale o poprawnej budowie oka, to jest technika, z której ja bardzo często korzystam, dlatego tym razem chciałam stworzyć idealne maty do tego, byście mogły wykonać zarówno dzienny makijaż, wieczorowy makijaż. Lubię mówić o tej całej kolekcji i o tej palecie, że jest to jedna paleta i wiele możliwości. Uwierzcie mi, że naprawdę możliwość stworzenia makijaży tą paletą jest bardzo duża, co Wam również zaprezentuję w kolejnym materiale, który pojawi się na moim kanale, ponieważ dzisiaj chciałam poświęcić uwagę, by omówić tą kolekcję. Pojawił się również taki malutki cień błyszczący, foliowy, który niesamowicie błyszczy. Jest to cień, który powstał na takiej ciepłej, rdzawej bazie, e, napakowany złotem. Ten cień nazywa się Proud i jestem z niego dumna, ponieważ takiej formuły jeszcze Wibo nie miało i chciałam dać chociaż jeden taki cień by był on niesamowicie napigmentowany, mokry pod palcem, by można było go aplikować bez bazy, ale również i na bazę. Jestem z niego bardzo, ale bardzo dumna, dlatego właśnie pojawiła się nazwa Proud. Jeśli chodzi o neony, możecie również zauważyć, że nazwy tych neonów mm, są bliskie mojemu sercu, ponieważ zielony cień, który jest neonowy, nazywa się Oli, jak moja Oliwia. Żółty jest to Maj, po mojej Mai. Pomarańcz jest to Abi, czyli <laughs> moja Sunia. Natomiast wielkie może budzić takie zdziwienie wewnętrzne, dlaczego różowy nazywa się On, e, ponieważ jest to ten kolor, którego mój mąż nie włoży, a chciałam, żeby był on również obecny w tych kolorach. Chciałam, by on też zaistniał w tej palecie. I tak początkowo zastanawiałam się, czy właśnie czarny nazwać on, bo mój mąż przeważnie ubiera się na czarno, ale postanowiłam, że ten róż, ten wyjątkowy róż, ten naprawdę bardzo mocno napigmentowany, idealny róż będzie tym moim jedynym wybranym, dlatego jest on. Jeśli chodzi o ferię barw, to mamy tutaj formułę cieni, która jest bardzo wysoce napigmentowana. Od razu pragnę Was uprzedzić, że cienie te mogą się osypywać. Jednak nie chciałam ich zbyt mocno prasować, bo nie chciałam, by one straciły na swojej pigmentacji. Często mocne prasowanie cienia powoduje, że pigmentacja bardzo, że tak powiem, traci na jakości. Dlatego cienie są bardzo lotne i ja je rekomenduję aplikować na bazę, jaką chcecie. Może być to baza, może być to korektor, może być to wszystko to, co chcecie. Paleta została przetestowana bardzo mocno e, na różnych bazach, na naprawdę różnych bazach, tak by była tą właśnie ostateczną i jedyną. Uzupełnieniem kolekcji pojawił się pomysł, by stworzyć cienie w kremie. Od razu wiedziałam, że gdy pojawią się neony, pojawi się również coś wyjątkowego, czego nie ma tak naprawdę w drogeriach, czyli biała baza. Stworzyłam trzy matowe cienie w kremie. Jak wiecie, technika Cream Color jest bliska mojemu sercu. Na technice Cream Color, czyli na bazach matowych, e, kremowych, pracuję od lat i dlatego chciałam stworzyć takie trzy kolory, które myślę są bardzo uniwersalne. Biały został stworzony z myślą właśnie po to, by podbijać te neony, by budować je mocniej, gdyż aplikujemy je na zwykłą bazę i one mogą dawać pastelowy podton, mogą być takie po prostu delikatniejsze, natomiast przy użyciu białej bazy wyjdzie nam stuprocentowy neon. Ja dzisiaj też mam użytą białą bazę.
Jak również mam użyte cienie wszystkie z palety i jestem strasznie dumna z tego produktu. Wiecie, ile wersji było tego produktu? Jeju, to był chyba najcięższy aspekt do zrobienia w tej kolekcji, ponieważ on stygł bardzo szybko, powodując niestety to, że baza się delikatnie kruszyła. Więc na, uzyskaliśmy idealny balans, myślę, razem z marką Wibo. Baza ta ma troszeczkę opóźnione stygnięcie. E, Pojawia się to stygnięcie, ale troszeczkę później. To jest około trzydzieści sekund, po czym macie ten czas, by zaaplikować te cienie na powiekę, by uzyskać właśnie ten mocny pigment. Jestem strasznie dumna z tego produktu. Jeśli chodzi o kolejne dwa produkty, czyli ten taki neutralny cień e, kremowy, który idealnie nadaje się, słuchajcie, jako właśnie baza pod make-up. To jest coś pięknego. Myślę, że wszystkie makijaże z użyciem tych wszystkich produktów pokażę Wam jeszcze nie raz, e, ponieważ no, mam już przygotowane dla Was pięć tutoriali makijażowych i w sumie ten jest szósty, on też pojawi się na moim Instagramie, więc jeśli Ciebie tam nie ma, to Ciebie serdecznie tam zapraszam, ponieważ będzie się działo. Jeśli chodzi o ciepły cień przejściowy, to było to moje marzenie, ponieważ ci, co mnie znają i wiedzą, to wiedzą, że ja lubię ciepełka. I mm, jest masa dostępnych kolorów, które są bardzo chłodne i rozcierają się do takiego brudka, a mi chodziło właśnie o to, by uzyskać ten ciepły kolor. Te produkty, te trzy bazy, te trzy kolory możecie też dowolnie mieszać, możecie miksować sobie te kolory, uzyskując swój własny kolor, którego potrzebujecie. Wisienką na całym torcie jest bling bling. Jak wiecie, ja kocham błysk. E, możecie zauważyć taką charakterystyczną kreskę, którą mam zrobioną i ten błysk, który się tutaj pojawia. On też jest w mojej kolekcji. Stworzyłam jeden produkt, który nazywa się Beauty Community, ponieważ Beauty Community to piękna rzecz, to piękni ludzie, piękni ludzie, którzy tworzą. Od dłuższego czasu tworzę Zmalo Beauty Community na Instagramie, gdzie dziewczyny rzucają sobie wyzwania, robią codziennie makijaże, wykonują mega niesamowite prace i to Wy byłyście, kochane, moją inspiracją do powstania Beauty Community, czyli tego przepięknego syreniego cienia, takiego kremowego, niesamowicie stygnącego. To jest czysty brokat bez bazy, który zastyga na powiece. To jest coś po prostu magicznego, pięknego. Możecie używać jako akcentu na kreskę, możecie używać na całą powiekę. Cień jest sprawdzony, cień się nie kruszy, idealnie wygląda. Wiadomo, takich produktów nie możemy nakładać w dziesięciu warstwach, bo wtedy się produkt skruszy. Wystarczy idealnie zaaplikować jedną warstwę produktu i zobaczyć niesamowity błysk. Jestem strasznie dumna z tego produktu.
I cieszę się, że on się pojawiał. Dodatkowo powstały również dwa takie błyszczące, metaliczne, też full brokatowe cienie w kremie. Jeden jest z takim rose gold, ale to jest takim bardzo dużym podtonem różu, a drugi jest złoty z drobiną różową. To są te wszystkie błyski, to są brokaty bez bazy. Został stworzony każdy z nich właśnie po to, by powstała taka kolekcja uzupełniająca. Jeśli miałam do wyboru zrobienie więcej matowych cieni, na których zdecydowanie kocham pracować, e, wybrałam zrobienie prawie całej palety w macie z jednym błyskiem, a uzupełnienie o te trzy kolory, które możecie położyć na każdy z tych cieni i stworzyć swój własny, indywidualny makijaż. E, jestem dumna z tej kolekcji, ponieważ uważam, że jest ona niesamowicie uniwersalna. Jest dla każdego, można nim zbudować make-up dzienny, można zbudować make-up wieczorowy, można bawić się to, tą kolekcją i można stworzyć niesamowite makijaże. Jestem wdzięczna, dzisiaj jestem szczęśliwa, jestem dumna z tego, co mi wyszło i zmierzyłam się po raz kolejny z ciężkim tematem, jakim jest wydanie swojej kolekcji. Masę pytań dostałam po tym, jak pojawiła się okładka, dlaczego zdecydowałam się po raz kolejny na współpracę z marką Wibo. Ponieważ marka Wibo jest to firma, która ma niesamowity potencjał. Niesamowicie się rozwijają, tworzą piękne produkty, y, idą w jakość, y, tworzą coraz lepsze nie tylko podkłady, pudry, cienie. Mają w swojej ofercie na chwilę obecną dostępnych masę produktów, które są fenomenalne jakościowo i coraz nowy produkt się pojawia i on jest dopracowany, on jest coraz lepszy i mm, sama przyjemność jest współpracować z marką, która pokornie y, patrzy na produkty i potrafi poprawić ich jakość albo skorzystać nawet z drobnej rady. Uważam, że marka Wibo słucha potrzeb nie tylko influencerów, ale również swoich klientów. Uważam, że ta marka ma niesamowity potencjał, dlatego zdecydowałam się na kolejną współpracę z nimi. No i na sam koniec odpowiem na to pytanie, które na pewno ucieszy z jednej strony Was, jaka będzie cena paletki. Uwielbiam pracować z markami dostępnymi ogólnie w drogeriach. Dlaczego? Bo wnoszę jakość w przystępnej cenie. Paletka będzie kosztować czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt. Uważam, że za jak tą ilość cieni i w tej jakości cena jest fenomenalna. Cienie matowe będą kosztować dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Glitterki około dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt. Uważam, że to są naprawdę świetnie jakościowo produkty, skromność, ale uważam naprawdę, że bardzo przystępna cena i jakość to jest to, pod czym chciałam się podpisać i chciałam Wam to podarować. Kochani, strasznie się cieszę, że mogłam się dzisiaj podzielić z Wami tą informacją. Kolekcja jest dostępna w sprzedaży w Rossmannie, w całej Polsce, jak również na stronie Wibo. Czekam na Wasze opinie i pamiętajcie o hashtagach, które zostały stworzone również na potrzebę tej kolekcji. Umieszczajcie, bym mogła oglądać Wasze prace, oglądać Wasze recenzje i poznać, jaka jest opinia na Wasz temat. Mam nadzieję, że i Wy pokochacie tą kolekcję, tak samo jak ja już ją kocham. I czekajcie, ponieważ kolejny film, który pojawi się na kanale, będą to propozycje makijaży wykonanych moją kolekcją. Pięknie Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Naprawdę jestem dzisiaj mega szczęśliwa, uśmiechnięta od ucha do ucha, aż mnie tu coś boli. <laughs> e, dziękuję Wam dzisiaj za tą uwagę. Piszcie koniecznie, czekam na Wasze komentarze. I do następnego! Trzymajcie się, hej! A!